Dzień dobry. Dziś chcę Państwu pokazać fragment rozmowy w rządowej T V P Info, gdzie pani Justyna Dobrosz-Oracz przedstawiła swoją diagnozę o cenach produktów w sklepach. Posłuchajcie.
Produktów. I okazuje się, że za zarządów Donalda Tuska no jest taniej niż za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Tylko czy rzeczywiście jest trochę tak, że to papugowanie kampanii Trumpa, jak mówi Kamil, się Prawu i Sprawiedliwości opłaci? Bo prawda jest taka, że to są wszystko, ja mam ostatnio wrażenie, kalki z tego, co obserwowaliśmy przed chwilą w Stanach Zjednoczonych. Czyli nawet czy jest drożyzna, czy jej nie ma, to wywołujemy ten temat i wmawiamy ludziom, że jest gorzej niż było.
Ale to jest stały motyw akurat ze strony Prawa i Sprawiedliwości. To nie tylko dotyczy tej kampanii, tylko dotyczy kampanii już dwa tysiące
No to się Państwo teraz dowiedzieliście. Kuriozalnie wysokie ceny w sklepach, które codziennie widzicie, to wcale nie jest prawda, bo za Tuska jest taniej, a tak w ogóle to propaganda PiSu ściągnięta od Trumpa. Tylko skoro za Tuska jest taniej, to dlaczego na przykład według raportu opisanego przez Radio Z w sklepach spożywczych jest coraz drożej, a ceny produktów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku średnio wzrosły o ponad cztery procent? To badanie też sobie pisowcy od Trumpa ściągnęli? No to jeszcze przypomnijmy, jakie dziennikarstwo pani Dobrosz-Oracz obiecywała, wracając do T V P.
Ale tak w to głęboko wierzę, myślę, że wy także, że trzeba odbudować telewizję polską. Trzeba przywrócić wiarę w prawdę, w takie niezależne dziennikarstwo. U mnie nie będzie jazdy, będzie bezstronne dziennikarstwo. Zapraszam.
No chyba się pani to bezstronne dziennikarstwo i przywracanie wiary w prawdę niezbyt udało. A jak państwo oceniacie wypowiedzi tej pani? Też uważacie, że za Tuska jest taniej? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekaw państwa opinii. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.